Pinokio. W pewnym niewielkim włoskim miasteczku mieszkał samotny stolarz Geppetto. Zajmował się rzeźbieniem drewnianych lalek, które sprawiały radość wielu dzieciom. Jedną z nich posadził na krześle w skromnej chatce, w której było zimno, ponieważ kominek był tylko namalowany na ścianie. Geppetto czasem tylko rozpalał w kuchennym piecu, żeby ugotować obiad. Właśnie wczoraj dostał od znajomego majstra, pana Wisienki, kawałek drewna i postanowił wyrzeźbić z niego pajacyka. Rzeźbił cały ranek i przed południem. Pajacyk miał wesołą minę i długi nos. Majstrowi Geppetcie bardzo spodobała się ta marionetka. Staruszek posadził pajacyka na stole i przyglądał mu się z przyjemnością. O, jakbym chciał mieć takiego ślicznego synka, myślał. W tej samej chwili spostrzegł, że pajacyk stanął i zaczął biegać po stole. Witam cię, tatusiu, zawołał. Chciałeś mieć synka? No to już masz! O, jakże się cieszę, zawołał majster. Nazwę cię Pinokio. Kupię ci ubranko i elementarz, żeby ci nie było zimno i żebyś nauczył się czytać. Na te słowa Pinokio zeskoczył ze stołu i wybiegł za drzwi, a za nim pobiegł stary Geppetto. Przechadzający się ulicą karabinierzy schwycili chłopca i zaprowadzili do aresztu. Geppetto bardzo się zmartwił i chciał odzyskać synka. Wtedy karabinierzy wypuścili drewnianego chłopca, a uwięzili Geppetta. Bali się bowiem, że staruszek surowo ukarze rozbrykanego Pinokia. Pajacyk wrócił do pustego domu. Było mu bardzo smutno, ale nagle na stole ujrzał niewiele mniejszego od siebie, mówiącego świerszcza. Chłopiec przestraszył się i wskoczył na krzesło, zrzucając drewnianą marionetkę na podłogę. Owad ukłonił mu się i powiedział: Witaj, chłopcze. Nie najlepiej się dziś zachowałeś. Co ty wiesz, świerszczu? Zawołał pogardliwie Pinokio. Nie chcę chodzić do szkoły i czytać z elementarza. Chcę przeżyć bardzo dużo ciekawych przygód. Nawet sobie nie wyobrażasz, jak jestem ciekawy świata. Nie będę czekał w tej pustej chacie. Nic tu po mnie. Przygody, chłopcze, nie zawsze kończą się dobrze. Ledwie cię poczciwy Geppetto wyrzeźbił, a już przysparzasz mu zmartwień, powiedział świerszcz. Źle robisz, chłopcze. Lepiej poczekaj na ojca i bądź mu posłuszny. Bardzo krzywdzisz starego Geppetta. On tak bardzo chciał mieć synka, a teraz siedzi przez ciebie w areszcie. Czy chcesz już na zawsze zostać drewnianym pajacykiem, który ma pusto w głowie? Słysząc te słowa, Pinokio chwycił wielki drewniany młotek i z całej siły rzucił w świerszcza. Owad upadł na ziemię i znikł.
Pinokio został sam, w pustej i zimnej izbie. W piecu kuchennym, na którym stały puste garnki, ogień już dawno wygasł. Jestem głodny! Zawołał chłopiec. Zimno mi! Zawołał po raz drugi. Cóż, mówiący świerszcz miał rację. Gdybym nie uciekł tatusiowi, pewnie teraz obaj jedlibyśmy ciepłą zupę, a tak nie wiem, co się z nim dzieje. Smutno mi bardzo. Narobiłem sobie kłopotów i jestem zmartwiony o to, co się teraz ze mną stanie. Nagle drzwi się otworzyły i stanął w nich Geppetto. O, tatuś! Zawołał uszczęśliwiony chłopiec. Jak to dobrze, że jesteś! Wypuścili mnie, ponieważ powiedziałem im, że muszę się tobą zaopiekować. Jesteś sami, nie masz nic do jedzenia. Kupiłem ci, synku, za ostatnie grosze ubranko. Jakiś ty dobry, tato! Mówiąc, wzruszył się Pinokio. Przepraszam cię za to całe zamieszanie. Dziękuję za ubranko. Chciałbym jeszcze mieć elementarz, uczyć się, być mądrym i grzecznym chłopcem. Wtedy Geppetto złapał za swój jedyny płaszcz i wybiegł z domu. Po godzinie wrócił już bez płaszcza, ale z elementarzem, który wręczył uradowanemu synkowi. Na drugi dzień rano Pinokio z elementarzem pod pachą poszedł do szkoły. Będę się uczył czytać i już nigdy nie zmartwię mojego taty, mówił do siebie. Naraz jednak posłyszał skoczną muzykę. Przechodził właśnie obok wielkiego namiotu, skąd dochodziły te dźwięki. O, pewnie tam jest przedstawienie! Pójdę tam i zobaczę. Do szkoły jeszcze zdążę, powiedział do siebie. Jednak żeby wejść na przedstawienie, potrzebny był bilet. Mm, nie mam pieniędzy. Sprzedam ten elementarz i kupię bilet, pomyślał pajacyk i sprzedał elementarz handlarzowi książek. Gdy wszedł do namiotu, zobaczył występujące tam marionetki. Pobiegł do nich i wskoczył na scenę. O, ty się sam poruszasz! Zawołała jasnowłosa lalka, która do rąk i nóg miała przymocowane linki. Pinokio zauważył, że wszystkie marionetki poruszały się jedynie poprzez pociąganie za linki. Tylko on sam ruszał rękami i nogami. Sam biegał i skakał. Wszystko to bardzo zadziwiło pozostałe marionetki. Nagle na scenę wszedł właściciel teatru, sam pan Mangiafoco. Przerwałeś przedstawienie, pajacyku! Zaraz cię wyrzucę z mojego teatru! Krzyknął groźnie. Mangiafoco był dyrektorem teatru lalek. Marionetki nazywały go lalkarzem. Był on bardzo brzydki. Chodził w starym, długim płaszczu, na głowie miał stary, pognieciony kapelusz, a pół twarzy zakrywała mu wielka czarna broda sięgająca prawie do kolan. Pajacyk przestraszył się lalkarza.
Zaraz cię wrzucę na rozpałkę do ognia! Wrzasnął dyrektor. Właśnie piekę sobie barana. Litościwy, szanowny panie! Prosił Pinokio. Gdybym zginął, mój ojciec, majster Geppetto, martwiłby się bardzo. A jest on bardzo dobrym, lecz równie ubogim człowiekiem i ja kocham go bardzo. Nagle lalkarz kichnął z całej siły, a jego twarz złagodniała. Wzruszył się błaganiem Pinokia. Masz dobre serce, chłopcze, powiedział. Puszczę cię więc wolno. Pozdrów ode mnie swojego tatę i daj mu te pięć złotych monet. Z pewnością pomogą mu one wyjść z biedy. Powiedział i wrzucił złote monety prosto w dłonie zdziwionego pajacyka. Jednak pamiętaj, masz iść stąd prosto do domu i natychmiast dać ojcu te pieniądze. Możesz nas odwiedzać zawsze, jeżeli będziesz miał na to ochotę. Pinokio schował pieniądze do kieszeni, skłonił się nisko dyrektorowi, pożegnał się z marionetkami i pobiegł do domu. Pinokio biegł prędko na skróty przez las. Nagle zobaczył ślepego kota i kulawego lisa, którzy szli po ścieżce. Pajacykowi wydawało się, że lis tak naprawdę nie kuleje, ponieważ zauważył, że czasem idzie całkiem prosto, a kot pomimo opaski na oku doskonale widzi. Zawstydził się jednak swoich myśli i przejął się ich losem. Dokąd tak idziesz, pajacyku? Zapytał lis. Nazywam się Pinokio. Biegnę do domu, do mojego biednego tatusia. Właśnie dyrektor Mangiafuoco podarował nam pięć złotych monet. Chcę, aby tatuś kupił sobie porządny płaszcz i dużo jedzenia. A gdzie masz te pieniądze, drogi Pinokio? Zapytał kot. Mam tutaj w kieszeni. Wybaczcie, ale bardzo się śpieszę. Pięć złotych monet, zamiauczał kot. To mało. Możemy ci powiedzieć, jak zdobyć górę takich pieniędzy. Naprawdę? Ucieszył się Pinokio. A jak? Tu niedaleko, w lesie, jest pole cudów. Jak zasadzisz pod rosnącym tam drzewem swoje złote monety, wyrośnie przez noc inne drzewo, na którym będą setki złotych monet. Pinokio przyjął zaproszenie od lisa i kota do gospody pod czerwonym rakiem, ale wcale nie czuł głodu. Cały czas myślał, co zrobi z tak wielką liczbą złotych monet. Lis tymczasem zajadał pieczonego kurczaka, a kot wielkie pęto smażonej kiełbasy. Po niespełna godzinie snu, gdy pajacyk się obudził, zobaczył, że jego towarzyszy już nie ma. Musiał jednak zapłacić za obfitą kolację jedną ze swoich złotych monet. Zapłaciwszy za jedzenie i noclegi, Pinokio poszedł szukać pola cudów. Gdy już tam dochodził, spotkał dwie postacie w czarnych, zakapturzonych płaszczach, które miały maski na twarzach i kapelusze na głowach. Ze strachu nie spostrzegł wcale, że spod płaszczy wystawały ogony lisi i koci.
Bandyci zażądali oddania im złotych monet. Wtedy Pinokio schował do buzi wszystkie pieniądze i zaczął uciekać. Nie umkniesz nam, ptaszku! Wołał jeden z bandytów, któremu spod czarnego płaszcza sterczała ruda kita. Już cię widzę! Zawołał drugi, którego koci ogon także wyglądał spod obszernego palta. Pinokio biegł i biegł, aż potknął się o kamień i upadł. Zbiry dopadły go i powiesiły na drzewie za drewnianą nóżkę. Oj, jak mnie boli ta noga, nie mam już sił! Pomyślał Pinokio i stracił przytomność. Nic tu po nas, powiedział jeden z bandytów. On nic nie powie. Pewnie zgubił gdzieś te złote monety. I bandyci odeszli. Nagle pojawiła się błękitnowłosa wróżka i piękny duży sokół. Zerwij ten sznur, mój sokole, powiedziała wróżka do ptaka, i przenieś pajacyka do mojego domku. W domku wróżki już czekali sowa, kruk i mówiący świerszcz. Położyli nieprzytomnego Pinokia na łóżku. Szanowni przyjaciele, powiedziała wróżka, proszę was, zbadajcie tego pajacyka i powiedzcie mi, czy on żyje. Podczas gdy kruk i sowa sprzeczali się między sobą o to, czy pajacyk jest żywy, odezwał się mówiący świerszcz. O, już widzę, że żyje. Tylko chcę wzbudzić naszą litość. To jest łobuz i chuligan i nic poń. Bardzo żal mi starego Geppetta, który tak mocno go kocha. Ja jestem nic poń? Zawołał z płaczem Pinokio, który właśnie odzyskał przytomność. Opowiem wam moją smutną historię. Napadli mnie dwaj zbójcy, kiedy niosłem złote monety dla mojego tatusia. Na szczęście je połknąłem i nie zabrali ich. Po tych słowach nos Pinokia zaczął się dziwnie wydłużać, ale pajacyk nie zauważył tego. Jak to połknąłeś, Pinokio? Pyta zdziwiona wróżka. Przecież widać, że masz je w kieszeni. Odznaczają się ich okrągłe kształty. Kształty widać, ale tak naprawdę je połknąłem. Kłamał Pinokio i długi nos wydłużał mu się jeszcze bardziej. Pajacyk, widząc to, przestraszył się nie na żarty. Kłamiesz, Pinokio. Nos ci się wydłużył. Posłuchaj, są dwa rodzaje kłamstwa. Te z krótkimi nogami i te z długim nosem, wyjaśniała wróżka. Na szczęście mam dwa zaprzyjaźnione dzięcioły i one swoimi dziobami skrócą go do poprzedniego rozmiaru. Idź i zaproś tu do mnie twojego tatę Geppetta. Zrobię tak, jak sobie życzysz, powiedział Pinokio, wychodząc z domku wróżki. Po drodze znowu spotkał lisa i kota. O, Pinokio! Zawołali z fałszywą radością. Masz jeszcze te złote monety? Mam, ale już tylko cztery i niosę je mojemu tacie.
Nie posłuchałeś nas i nie zakopałeś ich na polu cudów, powiedział lis. Zrób to jak najszybciej, a będziesz bardzo bogaty. Zakop i powróć w to samo miejsce za dwadzieścia minut. Pinokio zawahał się. Raz już został oszukany przez tych nicponi. Świadomość, że może być bardzo bogaty, jednak zwyciężyła. Poszedł na pole cudów i zakopał cztery złote monety pod drzewem. Po dwudziestu minutach wrócił tu ponownie, ale żadnego drzewa obwieszonego złotymi monetami nie było. Nie było też zakopanych pieniędzy. Na drzewie siedziała natomiast stara papuga i skrzeczała.
Głupiutki pajacyk! Głupiutki pajacyk! Przed chwilą byli tu lis i kot, wykopali monety i odeszli szczęśliwi.
Znowu mnie oszukali! Powiedział Pinokio i rozpłakał się. Zostałem dwukrotnie skrzywdzony przez tych rabusiów! Ci dwaj złodzieje jednak nie odeszli zbyt daleko. Siedzieli schowani za krzakiem i śmiali się z płaczącego pajacyka. Po pewnym czasie Pinokio odszukał sędziego, którym był stary goryl. Panie sędzio, powiedział uprzejmie, w lesie grasuje banda oszustów, to lis i kot. Sam sobie jesteś winien! Ryknął goryl i kazał wsadzić marionetkę do więzienia. Minęły cztery miesiące w bardzo ciężkim leśnym więzieniu, które mieściło się w wielkiej, wilgotnej jaskini. Po tym czasie pajacyka wypuszczono. Skruszony wrócił do domu błękitnowłosej wróżki. Przepraszam za nieposłuszeństwo, powiedział. Już teraz będę grzecznym i pilnym pajacykiem. I rzeczywiście, przez cały rok Pinokio uczył się najlepiej ze wszystkich uczniów i był bardzo grzeczny. W nagrodę za takie dobre sprawowanie, powiedziała wróżka, jutro zamienię cię w prawdziwego chłopca. Z tej okazji przygotujemy również duże śniadanie dla ciebie i twoich szkolnych kolegów. Usłyszawszy to, Pinokio z radością pobiegł z zaproszeniami. Przed szkołą spotkał swojego najlepszego druha, który miał na imię Romeo. Był on bardzo chudy i wysoki, dlatego nosił przezwisko Knot. Błękitna wróżka zaprasza cię na śniadanie, ponieważ już jutro zmieni mnie w prawdziwego chłopca, zawołał pajacyk. Niestety nie mogę przyjść na to przyjęcie, ponieważ wybieram się do krainy zabawek. Tam nie trzeba się uczyć, a można się tylko bawić. Pojedź tam ze mną. Przecież tutaj nie jesteś naprawdę szczęśliwy.
Nie wiem, zawahał się pajacyk. Nie zastanawiaj się nawet, zachęcał go Romeo. Może masz rację, powiedział Pinokio i usiadł na grzbiecie jednego z osiołków, który szedł wolno obok swojego oślego towarzysza. Chłopiec zauważył, że oba osiołki płakały. Były zaprzężone do drewnianego wozu, którym powoził woźnica o szyderczym uśmiechu. Woźnica roześmiał się głośno i ruszyli. Czas w krainie zabawek mijał szybko. Pewnego ranka po pięciu miesiącach pobytu Pinokio spostrzegł, że wyrosły mu ośle uszy. Hej, Knocie! Zawołał do kolegi. Widzisz, co się ze mną stało? To nie jest takie śmieszne, odpowiedział Knot, ponieważ jemu także wyrosły uszy osła. Cześć, osiołki! Zawołał do nich grubiutki świstak, który właśnie wszedł do ich pokoju. Jesteście poważnie chorzy. Z powodu tych ciągłych zabaw i braku nauki zamieniacie się w ryczące osły. Chłopcy patrzyli z przerażeniem, jak stopy biednego Romea stawały się kopytkami. Przestraszeni koledzy bali się wyjść na dwór, gdzie na placu zabaw bawili się wesoło inni chłopcy. Co z nami teraz będzie? Martwił się Pinokio. Miałem już być prawdziwym chłopcem, a teraz zamieniam się w osła. Patrz, tobie też wyrosły kopytka! Zawołał Knot do Pinokia. A ty już się cały zamieniłeś w osła! Odpowiedział mu pajacyk. I rzeczywiście obaj chłopcy spostrzegli, że zostali zamienieni w osły. Gruby woźnica z uśmiechem na twarzy zabrał ich na targ i drogo sprzedał. Pinokio trafił do wąsatego dyrektora cyrku. Skacz, osiołku, przez płonącą obręcz! Nakazywał mu dyrektor. Pinokio bał się jednak ognia, dlatego właściciel cyrku postanowił go szybko sprzedać. Na targu Pinokia osiołka kupił wytwórca instrumentów, aby z jego oślej skóry zrobić ogromny bęben. Żeby ośla skóra zmiękła, wrzucił Pinokia osiołka do morza. Hej, co to? To nie jest osioł, ani nawet szkielet osła! Zawołał przerażony kupiec. To drewniany, śmieszny pajacyk! Tak, proszę pana, odezwał się Pinokio. Zawsze byłem drewnianym pajacykiem. Teraz rybki objadły oślą skórę, w której byłem ukryty. Dziękuję za wolność! Nowy właściciel pajacyka pozostał na morskim brzegu, a on sam unosił się leciutko na powierzchni fal. Nagle... Co to? To ogromna morska ryba podpłynęła bliziutko i połknęła Pinokia. Ratunku! Pomocy! Wołał w ciemności przerażony pajacyk. Nagle, gdy już się nieco przyzwyczaił do ciemności, Pinokio zobaczył ogromnego tuńczyka. Hej, synku! Usłyszał głos Geppetta. Tatuś? Zdziwił się bardzo pajacyk.
Tak, to ja, odpowiedział stary majster. Szukałem cię na ziemi i na morzu i połknął mnie ten morski potwór. Na szczęście połknął jeszcze statek handlowy pełen jedzenia, dlatego przeżyłem. Jest też tu mój przyjaciel, duży Tuńczyk. Teraz, kiedy jesteśmy już razem, spróbujemy uciec. Potwór jest chory na astmę, dlatego zawsze w nocy wypływa na powierzchnię i śpi z otwartą paszczą, mówił do chłopca tata. PINOKIO, Geppetto i Tuńczyk przedostali się do paszczy i wyskoczyli razem do morza. Początkowo drewniany pajacyk próbował płynąć, trzymając tatusia, ale szybko opadł z sił. Wtedy duży Tuńczyk wziął obu na swój grzbiet i razem popłynęli do brzegu. Gdy znaleźli się na brzegu, PINOKIO i Geppetto podziękowali Tuńczykowi za pomoc i udali się dalej w poszukiwaniu jakiegoś schronienia. Och, tatusiu, jak to dobrze, że jesteś, mówił PINOKIO. Możesz się na mnie oprzeć. Uszli kawałek drogi i zobaczyli dziwne postacie. A kto to taki? Zapytał Geppetto, pokazując na dwie postacie w łachmanach. To kot, który udawał ślepego i oślepł naprawdę. I lis, który udawał kulawego, a teraz prawdziwie kuleje. To są złoczyńcy, tato. Pomóżcie biedakom, wołał lis. Nic z tego, odpowiedział groźnie pajacyk. Macie to, na co zasłużyliście. Spójrz, tatusiu! W oddali widać jakąś pustą chatkę. Wejdźmy tam i odpocznijmy nieco. Wnętrze chatki było bardzo skromne. Na zimnym piecu leżały puste garnki, a na stole z założonymi rękami stał mówiący świerszcz. Zamieszkacie tu, w tej chatce, mówił, ale skąd weźmiecie pieniądze na jedzenie? Poszukam jakiejś pracy, odpowiedział PINOKIO. Mam dla ciebie pracę u hodowcy krów. Dostaniesz za nią jedzenie dla taty i dla siebie. Zgadzasz się? No pewnie, że się zgadzam, zawołał PINOKIO. Hodowca krów zaprowadził go do obory. Tam pokazał mu również słabego i chorego osiołka, którego dni były już policzone. Podobny jest do Romea, pomyślał pajacyk. PINOKIO pracował pilnie u hodowcy, a wieczorami uczył się czytać i pisać. Nauczył się również wyplatać kosze, dzięki czemu otrzymywał dodatkowe pieniądze. Pajacyk pracował bardzo ciężko, ale zarabiał tyle miedzianych monet, że obaj z Geppettem nigdy nie byli głodni. Pewnego dnia postanowił pójść na targ i kupić sobie nowe ubranko. Witaj, PINOKIO. Usłyszał czyjeś słowa, obejrzał się i zobaczył ślimaka, który miał zmartwioną minę. Czy wiesz, chłopcze, że błękitnowłosa wróżka jest bardzo chora i leży w szpitalu? Zapytał pajacyka ślimak. Och, weź te pieniądze, które mam przy sobie i daj wróżce na leczenie. Przyjdź pojutrze, to dam ci więcej. Do tej pory pracowałem, aby utrzymać siebie i tatusia. Od dzisiaj będę pracować o pięć godzin dłużej, aby utrzymać również wróżkę, moją mamusię. Żegnaj, ślimaku, oczekuję cię za dwa dni.
Późnym wieczorem, gdy pajacyk położył się spać, przyśniła mu się błękitnowłosa wróżka. Jesteś bardzo dobrym chłopcem, powiedziała. Wybaczam ci wszystkie psoty i nieposłuszeństwa. Pinokio obudził się rozpromieniony. Zobaczył ze zdumieniem, że nie jest już drewnianym pajacykiem, ale żywym chłopcem. Drewniana lalka, którą był kiedyś, siedziała nieruchomo na krześle. Przemieniony chłopczyk włożył rękę do kieszeni. Zobaczył, że miedziane monety zmieniły się w złote. Obok stał jego tatuś Geppetto i rzeźbił drewnianą ramę do obrazu. Pinokio, patrząc na drewnianą marionetkę, podskoczył w górę i powiedział: Byłem takim śmiesznym pajacykiem! Teraz cieszę się, że stałem się dobrym chłopcem!